Nie jesteś niezmotywowany. Po prostu zostałeś przyzwyczajony do tego, że wysiłek nie ma znaczenia. Dziś chcę Ci opowiedzieć o jednej z najgorszych pułapek psychologicznych. Wyuczona bezradność. Jak to działa? Próbujesz, nie udaje się. Próbujesz ponownie, znów porażka. Próbujesz jeszcze raz, kolejna klęska. Aż w końcu twój mózg ci mówi, po co znowu próbować? I tak za każdym razem przegrywam. To zjawisko odkrył Martin Seligman. Pokazał, że ludzie i zwierzęta, którzy doświadczają powtarzających się porażek, w końcu przestają próbować. Nawet gdy rozwiązanie jest na wyciągnięcie ręki. Wypalenie w pracy, chroniczny stres, odrzucenie, wszystko to uczy twój mózg jednego. Porażka jest gwarantowana. I wtedy zaczynasz rezygnować z rzeczy, zanim jeszcze spróbujesz. To nie jest lenistwo. To mechanizm emocjonalnego przetrwania, ale możesz go przełamać. Jak? Jednym małym krokiem. Dziś wybierz coś, z czego zrezygnowałeś. Hobby, książkę, projekt, marzenie. I zrób jeden mały krok w jego stronę. Po to, żeby udowodnić swojemu mózgowi, że jednak jest to możliwe. Obserwuj mój profil, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o przełamywaniu mentalnych barier.